Siemaneczko, ziomeczki, i dzisiaj pogramy sobie w Minecrafta na modach. Oj, sora. Siema. Tutaj dzisiaj, ostatnio się tutaj gdzieś osiedliliśmy. I dzisiaj będziemy budować z tego, co pamiętacie, domek. Tak, domek, każdy wie. Domek, nie domek, zawsze taka kryjówka się przyda. Jak na razie nie ma tego w ogóle potworów i z tego się cieszę. Ale dzisiaj, tak, kilka dzisiaj ważnych informacji, bowiem dam tutaj kilka nowych modyfikacji, takie jak waypointy, a więc będę mógł i na więcej dungeonów. No tak, dungeony, wow, wow, wow. Szymek, co ci tak nagle szybko się zachęciło do robienia jakichś takich poważniejszych odcinków. Okej, dobra. No nie wiem, tak jakoś mocem tam jest, nie zbliżać się. Co to jest? Wow. A nie, są jednak potwory. Chyba za szybko zacząłem się jarać. A w ogóle jaki mam? Normalny. Okej, normalny. Niech będzie normalny. Albo nie jeszcze. Uuu, już do mnie idzie. Sobie pozbieram mleczyków trochę. Nie wiem po co. Tutaj muszę się rozglądać. O? Gdzie jesteś? Moje ulubione kwiaty chyba. A nie, to myślę, że to są te czerwone. Oj, i nie... Pająk, pająk, pająk. Patrz, pająk. Dobra. I dobra. Wejdziemy sobie na tą górkę. I tutaj gdzieś widziałem creepera. I zaczniemy poszukiwać jakichś rzeczy, jakiegoś miejsca do... Uj, woda, woda! Niech to! O kurde. No to mamy kupę trochę. Dobra, okej, ale się już Minecraft odpala. Nie bójcie się. No i tak jeszcze a propos tego konkursu, bo wiele z widzów podobał się odcinek z vlogiem z konkursu. No dobra, to może nie był vlog do końca, ale tak. Konkurs będzie jak największy, nie, bez obrażania innych widzów, ma szansę użytkownik Bara X Z. No tak, nie można tego za bardzo zacytować. Jakoś tak bardziej normalnie. Okej, Minecraft z Toxerem, bardzo proszę. I tak, mogłaby być jeszcze jakaś inna seria. Dlaczego? Bo na jednym świecie chciałem zacząć już serię, ale chyba za szybko mnie... Jakim ja cudem... Okej, ej, tutaj się zaosiedlę, co wy na to? Przejdę tak górą. Szybko, tylko nie tędy. O, chyba na tym drzewie się zaosiedlę, co wy na to? Takie ładne drzewko. Okej, zaczniemy budować dom.
Ja zacznę budować i trochę wam opowiadać. Dobra, więc posłuchajcie. Możecie też wbić do mojego gangu Illuminatów. Tak, potwierdzone. Na serwerze craftapple.net. I jakie tam na was atrakcje czekają, to wystarczy już zapytać tylko mnie. Okej. Kurde. Dobra. Nie spodziewałem się tego. Okej, zacząłem budować domek. Skończę go sobie gdzieś tak jakoś dla zabawy, wiecie, w jakimś takim wolnym czasie. A ja sobie z wami pójdę pograć w rundkę Skywarsa. A więc na jakiś czas się uciszę. A moje drogie ziomeczki się spotykamy na jakiejś arenie. Okej, jesteśmy na serwerze, na moim serwerze, faktycznie jest on angielski, ale jest on mój. Dlaczego? Bowiem miałem tutaj kilka kontaktów z Anglikami, ale również serwer głównie stwarzali Polacy, tak, Polacy. Pewnie sobie pomyślicie, o Jezus, jakie gimbusy jakieś, ojejku, Anglików udają, ale nie, moje drogie ziomale. Okej, startuj arena, proszę startuj, dużo graczy, dużo graczy. Wow, wow. Yeah, potworek. O, dobra. Oczywiście wiem, że jestem tutaj Shadow Bonnim. Czy nie Shadow, tylko Nightmare Bonnim. To będzie tak 18 godzin startowało teraz. Szybciej, proszę, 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 proszę. Jest! Za 10 sekund startuje arena. Jest, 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 jest. Okej, dobra. Dobra, ziomale. Za 10 sekund, proszę, a ja mam... Odcinek jeszcze będzie trwał niecałe 3 minuty. Ojejku, ojejku, bo ja mam tutaj, mówiłem, że określoną pamięć. O, 5, 4. O Jezus. Ja nienawidzę tej mapy, ktoś napisał na czacie. O, wow, yeah. I oczywiście IP do mojego serwerka macie jak zawsze w opisie, to znaczy ja zawsze jak gram na jakimś serwerach, nie? To podaję IP. Ale no wiecie, nie zawsze mogę zapomnieć, ale teraz obiecuję, że w ogóle ja głównie nie gram na multiplayerze tak w moim gamingu Minecrafta, nie? Były dwa odcinki, w tym jeden bardzo słaby. Narka!
Nie będziesz mi tutaj leciał, ziomuś. Ale za to ja ci polecę, ha, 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 ha. Albo nie, ale dobra, ja mam bliziutko. A więc tak, ziomeczki. My tutaj sobie pociśniemy. I zobaczymy, który kebab się... O shit, o shit, o shit, o shit. Chodź tutaj. Chodź, chodź, chodź. Chodź, ziomuś. Haha. Lo! Co? Fuck, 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 fuck. Fucking shit. Shit, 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 shit. LOL! Ten ziomuś ma chyba jakieś lagozaury. Ale co za... Fuck you. O, dzięki. Ich, ona chyba... Jest. Co już mówisz? Mhm. Ej, sojuszko. Ej. O shit, o shit. Fuck, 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 fuck. Yeah! Ciśniemy go! Ziomala, ziomala, ciśniemy, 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 ciśniemy. Jest! Okej. Odcinek się kończy, a więc nara. Ja wam opowiem, jak skończyła się ta runda. Albo odcinek będzie trwał do tylu, ilu może. A więc wypatrzcie na moje losy. A jeżeli odcinek się nie skończy w tym momencie, w którym ma się skończyć, to ja wam po prostu opowiem o dalszych moich losach w następnym odcinku. Więc wy oglądajcie.